Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Do historii przeszedł przede wszystkim jako papież, który zwołał Sobór Watykański II. Kardynał Andrzej Deskur powiedział kiedyś o nim: w moim długim życiu nigdy nie spotkałem tak dobrego człowieka jak Jan XXIII. Tego nie da się opowiedzieć słowami. Biła od niego jakaś niewypowiedziana wprost siła dobroci. Kim był ten niezwykle ciepły i otwarty człowiek, który przede wszystkim chciał służyć ludziom i wielokrotnie określał się jako sługa i pasterz, który mawiał: człowiek nigdy nie jest tak wielki jak wówczas, gdy znajduje się na klęczkach. Urodził się 25 listopada 1881 roku w miejscowości Sotto il Monte w prowincji Bergamo w północnych Włoszech w wielodzietnej rodzinie chłopskiej. Jego rodzicami byli Giovanni Battista Roncalli i Marianna Giulia Mazzola. Mając 7 lat przystąpił do pierwszej Komunii Świętej, zaś w rok później przyjął sakrament bierzmowania. W rodzinnej miejscowości ukończył trzyklasową szkołę powszechną. Od 8 roku życia uczył się łaciny u miejscowego proboszcza. Mając 10 lat rozpoczął naukę w gimnazjum odległym o 7 kilometrów od rodzinnej wioski miasteczko Celana. Mając 12 lat został przyjęty do niższego seminarium duchownego w Bergamo. Tam też został przyjęty do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Było to możliwe dzięki pomocy finansowej księdza proboszcza, ponieważ na opłacenie czesnego rodzina nie mogła sobie pozwolić. Młody Roncalli był niezwykle pilnym, pracowitym i zdyscyplinowanym uczniem. Szybko nadrobił braki i stał się jednym z najlepszych uczniów. Pasjonowały go nauki humanistyczne, a w szczególności historia. W Bergamo ukończył gimnazjum i liceum, a mając 19 lat był już na trzecim roku teologii. Po otrzymaniu stypendium przyznawanego wyróżniającym się alumnom rozpoczął naukę w papieskim seminarium świętego Apolinarego w Rzymie. Rok później musiał na kilka miesięcy przerwać naukę z powodu konieczności odbycia zasadniczej służby wojskowej, gdzie dosłużył się stopnia sierżanta.
10 sierpnia 1903 roku został wyświęcony na kapłana w Rzymie. 3 tygodnie przed święceniami uzyskał doktorat z teologii. Następnie młody ksiądz Roncalli zapisał się na Wydział Prawa Kanonicznego. Niestety już wkrótce musiał przerwać studia z powodu nominacji na sekretarza nowego biskupa Bergamo i funkcję tę pełnił przez 10 lat, aż do śmierci biskupa. W tym okresie wykładał w miejscowym seminarium kilka przedmiotów, redagował biuletyn diecezjalny i udzielał się w duszpasterstwie, zwłaszcza jako kapelan Akcji Katolickiej Kobiet. Wnet opublikował również kilka swoich książek. Podczas I wojny światowej ksiądz Roncalli służył w wojsku jako sanitariusz, a następnie jako kapelan. W wojsku zaczął palić papierosy i palił je również jako papież. W 1919 roku został mianowany ojcem duchownym seminarium w Bergamo, a 2 lata później powołano go do pracy w Kongregacji Rozkrzewiania Wiary w Rzymie. Niedługo potem Pius XI mianował go biskupem i wizytatorem apostolskim w Bułgarii. W Sofii przebywał 9 lat, a następnie został delegatem apostolskim w Turcji i Grecji. W krajach tych nawiązał pierwsze kontakty z chrześcijanami obrządku wschodniego, a także z muzułmanami. Pod koniec II wojny światowej Pius XII mianował biskupa Roncallego nuncjuszem apostolskim we Francji. W 1951 roku został mianowany stałym obserwatorem Stolicy Apostolskiej przy UNESCO w Paryżu. W 1953 roku Pius XII wyniósł go do godności kardynalskiej, a wkrótce potem mianował patriarchą Wenecji. 28 października 1958 roku Angelo Giovanni Roncalli został wybrany papieżem i przyjął imię Jan. Miał wtedy 77 lat. Kiedy w pierwszą niedzielę swego pontyfikatu papież Jan pojawił się w oknie swojego apartamentu, poprowadził modlitwę Anioł Pański. To właśnie on zapoczątkował tę piękną tradycję. Przed modlitwą zwrócił się do zebranych słowami: Ta modlitwa jest mi szczególnie droga. Nie nauczyłem się jej w parafii, ani nawet nie w seminarium. Nauczyłem się jej bezpośrednio od mojej mamy, która, kiedy tylko zabrzmiał dzwon naszego kościoła, na głos powtarzała: Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. A my chóralnie odpowiadaliśmy i wszyscy modliliśmy się wspólnie. W naszym domu każdy dzień zaczynał się i kończył modlitwą różańcową prowadzoną przez tatę. Tak było zimą przy kominku, podobnie było w lecie na podwórku. Nie mieliśmy nic. Prawie zawsze jedliśmy polentę, buty zakładaliśmy tylko od święta. W inne dni chodziliśmy boso lub w chodakach. Byliśmy ubodzy, ale nasz dom był zawsze pełen Boga. Kiedy jakiś żebrak przybliżył się do drzwi naszej kuchni, gdzie kilkanaścioro dzieciaków czekało na miskę zupy, zawsze znajdowało się jeszcze jedno miejsce. Moja mama pośpiesznie sadzała gościa obok nas.
Odczuwam wielką nostalgię za moim ubogim domkiem, także teraz, kiedy jestem papieżem. Kilka miesięcy przed śmiercią, podczas audiencji w Watykanie, papież Jan opowiedział o innym wydarzeniu ze swego dzieciństwa. Był listopad 1885 roku i wszyscy udawali się do sanktuarium Matki Bożej w Caneve. Również Marianna Roncalli wybiera się tam ze swoimi pociechami. Towarzyszyły jej dzieci: Teresa, lat 6, Ancilla 5, Angelino, przyszły papież, 4, Saverio 2 i niesiona na rękach Maria Eliza 1 rok. Mama Roncalli niesie już pod sercem kolejne dziecię, które przyjdzie na świat w następnym roku. Mimo iż minęło tyle lat, papież doskonale pamięta tamto wydarzenie i kontynuuje. Kiedy dotarliśmy do kościółka, było tam już wiele ludzi. Nie mogliśmy wejść do środka, ponieważ sanktuarium było wypełnione tłumem wiernych. Miałem tylko jedną możliwość, aby zobaczyć obraz Matki Bożej, patrząc przez jedno z bocznych okien. Wtedy moja mama podniosła mnie do góry i powiedziała do mnie: popatrz, Angelino, zobacz, jak piękna jest Matka Boża. Jej poświęciłam ciebie całego. Jest to pierwsze wyraźne zdarzenie, które zapamiętałem z mojego życia. Ta niezwykła rodzina Giovanniego i Marianny Roncalli przyjęła dar 13 dzieci i uformowała osobowość przyszłego papieża Jana XXIII. W dniu 50. swoich urodzin Angelo Roncalli tak pisał do swoich rodziców. Od kiedy opuściłem rodzinny dom około 10 roku życia, przeczytałem wiele książek. Nauczyłem się wielu nowych rzeczy, których wy nie mogliście mnie nauczyć. Ale tych niewiele spraw, jakich nauczyłem się od was, są nadal dla mnie najważniejsze. Podtrzymują mnie i nadają ciepło wielu innym, których nauczyłem się w kolejnych latach podczas mojej nauki i studiów. Kiedy Angelo Roncalli został wybrany papieżem, fakt ten wprawił w osłupienie wszystkich. Gazety pisały o papieżu na okres przejściowy. Papież z uśmiechem komentował. Czemu nie? Czy wszyscy nie jesteśmy tu przejściowo? Dopóki zechce Pan, ja jestem tu i oddaję Mu siebie samego. Na jednej z pierwszych audiencji dla grupy pielgrzymów papież zapytał, czy ktoś z was wie, kim był papież Agaton? Nikt nie odpowiedział, bo nikt nie wiedział o takim papieżu. Jan XXIII kontynuował. Agaton żył w VII wieku. Był Sycylijczykiem i wyobraźcie sobie, został papieżem, kiedy miał 103 lata. Powiem wam coś więcej. Żył jeszcze 2,5 roku i zwołał bardzo ważny sobór konstantynopolitański III. Ja również zostałem papieżem w podeszłym wieku. Mam nadzieję, że mój pontyfikat będzie taki jak Agatona.
25 stycznia 1959 roku papież Jan z niezwykłą odwagą zakomunikował swoją decyzję zwołania Soboru Ekumenicznego i dał początek przygotowania pośród ogromnego zdumienia wszystkich i w ten sposób został powoli przygotowywany Sobór Watykański II, który rozpoczął się pod koniec roku 1962, a papież wtedy wygłosił pamiętne przemówienie, rozpoczynając je słowami Gaude Mater Ecclesia. Raduje się Matka Kościół. Papież Jan znany był z otwartości na ludzi innych kultur i religii i gorąco pragnął jedności wszystkich chrześcijan. To on zadecydował, że Sobór Watykański nie będzie nikogo i niczego potępiał, tylko przedstawi współczesnemu światu pozytywny wykład wiary. Chciał, aby Kościół znalazł odpowiedni język, za pomocą którego można by głosić współczesnemu człowiekowi piękno Ewangelii. Nadszedł październik 1962 roku. Świat już zamarł z przerażenia. Sowiecka flota wypełniona rakietami z głowicami atomowymi na mocy decyzji pierwszego sekretarza Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego Nikity Chruszczowa płynęła w kierunku Kuby. Prezydent Stanów Zjednoczonych John Kennedy gotów był reagować na tę prowokację. Istniało ryzyko wybuchu III wojny światowej, która na pewno byłaby wojną atomową z niewyobrażalnymi wprost skutkami dla całej ludzkości. Papież Jan nie zastanawia się ani na chwilę. Staje pomiędzy dwoma wielkimi potęgami i po nocy spędzonej na gorączkowych kontaktach z Waszyngtonem i Moskwą ogłasza, że pokój został uratowany. Z piersi całego świata unosi się oddech ulgi. Wkrótce papież Jan otrzyma pokojową nagrodę Balzana. Dziękując za wyróżnienie, powiedział: mam nadzieję, że Jezus powie mi kiedyś: błogosławieni pokój czyniący. Niecałe 2 miesiące przed śmiercią Jan XXIII publikuje encyklikę Pacem in Terris, pokój na ziemi, która staje się jakby jego testamentem. Prezydent USA John Kennedy wypowie znamienne słowa: encyklika ta sprawia, iż jestem dumny, że jestem katolikiem. Był maj 1963 roku. Cały świat obiegła wiadomość, że Jan XXIII jest ciężko chory. Wszyscy kochają tego nadzwyczajnie dobrego człowieka i teraz wszyscy patrzą na niego z drżeniem i niepokojem. Papież leży w łóżku z powodu nagłego pogorszenia się stanu zdrowia. Cały świat modli się za niego. Sekretarz papieża, późniejszy kardynał Loris Capovilla, zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami, zbliża się, aby powiadomić papieża o bliskości śmierci. Łamiącym głosem szuka właściwych słów. Mówi: Ojcze Święty, dotrzymuję danego słowa. Zbliża się godzina. Pan was wzywa. Jan XXIII odpowiada: moja walizka jest gotowa. Przekazałeś mi najpiękniejszą wiadomość, tę, na którą czekam przez całe moje życie.
Papież Jan zakończył swoją ziemską pielgrzymkę 3 czerwca 1963 roku. Nie wszyscy wiedzą, że Polska miała wyjątkowe miejsce w sercu dobrego papieża. Jego powołanie kapłańskie niejako wykiełkowało z ofiary polskich powstań narodowo-wyzwoleńczych. O korzeniach swojej kapłańskiej drogi Jan XXIII opowiedział biskupom polskim przybyłym do Rzymu na Sobór Watykański II. Jego stryj i ojciec chrzestny, Zaverio Roncalli, opowiadał mu o bohaterskim narodzie polskim. Z tych opowiadań papież zapamiętał postać Francesco Nullo z Bergamo, który poległ walcząc za Polskę, a którego udział w polskich zmaganiach o wolność i ofiara życia pomogły przyszłemu papieżowi zrozumieć cenę wolności i hart ducha narodu polskiego. Na patrona swej drogi do kapłaństwa Jan XXIII wybrał świętego Stanisława Kostkę. W młodości z zaciekawieniem czytał trylogię Henryka Sienkiewicza i jak wyznał biskupom naszym, romantyzm tych pism zachwycał go, bowiem z kart powieści wyłaniała się miłość piękna i czysta. Podkreślił, że dzięki tej lekturze mógł podziwiać rycerza bez skazy Michała Wołodyjowskiego i zaśmiewać się z forteli Zagłoby. Wszystko, co poznał jako polskie, sprawiło, że nasz kraj przyciągał go jak magnes i Jan XXIII pragnął go poznać. Angelo Roncalli dwukrotnie odwiedził Polskę. Pierwszy raz przybył do naszego kraju, Polski na mapie jeszcze nie było, we wrześniu 1912 roku. Po Kongresie Eucharystycznym w Wiedniu udało mu się przybyć do Krakowa, zwiedzić to miasto, a także Wieliczkę. Nie udało mu się wtedy dotrzeć do Częstochowy, ponieważ granicy pilnowali Rosjanie. Na Jasną Górę pielgrzymował 17 sierpnia 1929 roku, zaraz po obchodach 25-lecia swoich święceń kapłańskich. Jako patriarcha Wenecji arcybiskup Roncalli często spotykał się z prymasem Polski kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Pomiędzy nimi nawiązała się niezwykła przyjaźń. Kardynał Wyszyński był też ostatnim hierarchą zagranicznym, którego przyjął umierający papież. W niektórych publikacjach można przeczytać, że gdy umierał Jan XXIII, kazał sobie postawić przy łóżku obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Błogosławionym Kościoła katolickiego ogłosił go Jan Paweł II w roku 2000. 27 kwietnia 2014 roku papież Franciszek przy koncelebrze papieża emeryta Benedykta XVI odprawił na placu Świętego Piotra mszę świętą i ogłosił świętymi dwóch papieży, Jana XXIII i Jana Pawła II. Była to pierwsza podwójna kanonizacja papieży w XXI wieku i zarazem pierwsza kanonizacja głowy Kościoła od czasu kanonizacji Piusa X w 1954 roku.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty sprawiłeś, że w świętym Janie Papieżu na całej ziemi zajaśniał żywy przykład Chrystusa, dobrego pasterza. Dozwól, prosimy, abyśmy dzięki Jego wstawiennictwu z radością przekazywali światu pełnię chrześcijańskiej miłości. Amen.